Carl Jung ostrzegł nas o ukrytym królestwie w naszej psychice, przestrzeni, w której chowamy emocje, których odmawiamy. To właśnie nazwał cień, ukrytą częścią nas samych, która nie ma urazy, zazdrości, gniewu, a nawet nienawiści. Społeczeństwo uczy nas, aby tłumić te emocje, uwarunkować nas noszenie masek uprzejmości i przywiązania nawet wobec tych, których potajemnie nie lubisz. Ale cień nigdy nie znika, trzyma się pod powierzchnią, czekając na okazję do ujawnienia się. A najbardziej intrygująca część? Bez względu na to, jak bardzo ktoś próbuje ukryć swoje prawdziwe uczucia, subtelne pęknięcia zawsze pojawiają się w fasadzie. Czy kiedykolwiek wyczułeś coś o kimś bliskim? Ich słowa mogą być przyjazne, ich gesty ciepłe, ale głęboko czujesz niewypowiedziane napięcie, zimny podkład pod ich uśmiechem. To jest paradoks ukrytej nienawiści. Ludzie rzadko przyznają się do żywienia urazy, ale ich podświadomość zawsze znajduje sposób na jego przekazanie. Ulotne spojrzenie, nieszczery śmiech lub pozornie nieszkodliwy żart z ostrą przewagą. Są to bułka tartą ukrytych emocji, a jeśli nauczysz się je czytać, możesz odkryć prawdę, która leży pod powierzchnią. Ale dlaczego ludzie ukrywają swoje prawdziwe uczucia? Dla wielu nie chodzi tylko o normy społeczne. Chodzi o samo oszukiwanie się. Cień nie jest tylko ukryty przed innymi. Często jest to ukryte. Ktoś, kto potajemnie ci niechętnie, może nawet nie zdawać sobie sprawy z głębokości własnych emocji. Stłumią swoją zazdrość, przekonując się, że mają na myśli dobrze, podczas gdy ich nieświadomy umysł wycieka mikroekspresji pogardy. Jung wierzył, że kiedy ludzie nie integrują swojego cienia, kontroluje ich z głębin, kształtując ich zachowanie w sposób, którego nie rozumieją. Właśnie dlatego wykrywanie ukrytej wrogości wymaga czegoś więcej niż tylko słuchania słów. Wymaga świadomości subtelnego języka ciała, mikroekspresji i niespójności w zachowaniu. Co najważniejsze, wymaga głębokiego zrozumienia ludzkiej natury. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że czyjeś działania nie pasują do ich słów, zaufaj temu uczuciu. Cień zawsze pozostawia ślady, a ci, którzy uczą się go widzieć, mogą chronić się przed wpływami. Bez względu na to, jak dokładnie ktoś próbuje maskować swoje prawdziwe emocje, nieświadomy umysł zawsze znajduje sposób na ich zdradę. Carl Jung wierzył, że to, co jest stłumione, ostatecznie znajdzie wyraz, często w sposób, który ucieka świadomą kontrolę. W tym miejscu w grę wchodzą mikroekspresje te ulotne, mimowolne ruchy twarzy, które ostatnie frakcje sekundy, ale ujawniają prawdziwe uczucia osoby. Krótki szyder, subtelne zaciskanie szczęki lub błysk pogardy w oczach. Te małe gesty mówią głośniej niż słowa. Wyobraź sobie rozmowę z kimś, kto twierdzi, że cię wspiera, ale kiedy dzielisz się swoim sukcesem, ich uśmiech zanika tylko, zanim go zmusi. A może ich ton głosu przesuwa się nieznacznie, spleciony napięciem, którego wcześniej nie było.
To nie są przypadki okoliczności, są nieprzytomne, ujawniając emocje, których nie chcą, abyś widział. Podczas gdy większość ludzi koncentruje się tylko na mówionych słowach, ci, którzy zwracają uwagę na te mikroekspresje, mogą rozszyfrować prawdę, która pozostaje pod powierzchnią. Poza wyrazem twarzy istnieją inne subtelne wskazówki, które ujawniają ukrytą wrogość. Uważaj na niespójności w zachowaniu. Ktoś, kto potajemnie nie lubi, może angażować się w akty pasywno-agresywne niewielkie, ale opowiadając znaki, takie jak udzielanie bezmyślnych komplementów lub wygodne zapominanie o ważnych rzeczach związanych z tobą. Ich energia zmienia się, gdy jesteś w pobliżu, nawet jeśli ich słowa pozostają. Inne subtelne wskazówki, które ujawniają ukrytą wrogość, obejmują obserwowanie niespójności w zachowaniu. Ktoś, kto potajemnie nie lubi, może angażować się w działania pasywno-agresywne niewielkie, ale mówi znaki, takie jak udzielanie bezmyślnych komplementów lub wygodne zapominanie o ważnych rzeczach związanych z tobą. Ich energia zmienia się, gdy jesteś w pobliżu, nawet jeśli ich słowa pozostają uprzejme. Zwróć uwagę na ich język ciała. Czy subtelnie dystansują się podczas rozmowy z tobą? Czy ich oczy zdradzają emocje, które są sprzeczne z ich słowami? Nieświadomość nigdy nie milczy. Zawsze znajduje sposób na komunikację, nawet gdy świadomy umysł próbuje go stłumić. Jung podkreślił, że większość ludzkich zachowań jest napędzana przez siły pod naszą świadomością. Właśnie dlatego ludzie często starają się ukryć swoją urazę. Mogą wierzyć, że są subtelni, ale ich nieświadomość zdradza ich przez najmniejsze działania. Po przeszkoleniu się, aby zauważyć te wskazówki, nie zostaniesz już oszukany przez fałszywe uśmiechy lub puste uprzejmości. Zaczniesz widzieć ludzi, kim naprawdę są, a nie tylko za to, kim udają. Nie zawsze zaczyna się nienawiść. Czasami rodzi się z czegoś znacznie bardziej podstępnego podziwu. Carl Jung uważał, że zazdrość jest często źródłem ukrytej urazy. Kiedy ktoś widzi w tobie cechy, że potajemnie pragnie siebie, pewności siebie, sukcesu, inteligencji, a nawet poczucia wewnętrznego pokoju, mogą zacząć od podziwiania cię. Ale z czasem podziw ten może zwinąć się w gorycz, zwłaszcza jeśli zmusza ich do konfrontacji z własnymi niedoborami. Proces ten jest początkowo prawie niezauważalny. Mogą świętować twoje zwycięstwa, ale nuta frustracji wkrada się w ich głos. Mogą cię pochwalić, ale w ich wyrazie jest sztywność. Głęboko w środku porównują się z tobą, a im bardziej się czują, jakby się nie udają, tym bardziej ich podświadomie zakręty przeciwko tobie. Zamiast próbować się ulepszyć, rzut one na zewnątrz, obwiniając cię za to, że czują się gorsze. Prawda jest jednak taka, że nie ty jesteś problemem. To nierozwiązana bitwa w sobie. Jung nazwał to projekcją psychologiczną. Kiedy dana osoba odmawia uznania własnych wad lub niepewności, projektuje te uczucia na innych. Jeśli czują się słabi, nazywają cię aroganckim. Jeśli czują się nieskuteczni, określają cię jako szczęście lub niezasługujące. Ich uraza staje się zniekształconym lustrem odzwierciedlającym ich własne zmagania, ale ukrywa je jako wady.
Właśnie dlatego ktoś, kto potajemnie nienawidzi cię, krytykowania cię w sposób, który wydaje się dziwnie osobisty lub nieproporcjonalny, tak jakby twoje istnienie było dla nich przestępstwem. Najbardziej niebezpiecznym aspektem ukrytej zazdrości jest to, że często maskował jako coś innego troska, konstruktywna krytyka, a nawet przyjaźń. Mogą pozycjonować się jako zwolennik, jednocześnie podważając cię, oferując porady, które bardziej przypominają zniechęcenie lub świętowanie twoich niepowodzeń bardziej niż twoje sukcesy. Kluczem do identyfikacji tej ukrytej niechęci jest spojrzenie poza ich słowa i obserwowanie podstawowych emocji. Czy naprawdę życzą ci dobrze, czy też potajemnie rozkoszują się twoimi zmaganiami? Gdy nauczysz się rozpoznawać tę dynamikę, możesz uwolnić się od iluzji i chronić się przed toksycznym wpływem tych, którzy urażają cię za to, że jesteś tym, kim jesteś. Kiedy ktoś żyje wobec ciebie urazę, ale nie chce lub nie może go wyrazić otwarcie, często ucieka się do subtelnych taktyk psychologicznych. Dwie z najczęstszych broni ukrytej nienawiści to bazowe i pasywno-agresywne zachowanie. Metody te pozwalają im atakować przy jednoczesnym zachowaniu prawdopodobnej zaprzeczania, dzięki czemu kwestionujesz własne postrzeganie wobec ciebie, ale nie chce lub nie mogą go otwarcie wyrazić, często uciekają się do subtelnych taktyk psychologicznych. Dwie najczęstszych broni ukrytej nienawiści to bazowe i pasywno-agresywne zachowanie. Metody te pozwalają im zaatakować, zachowując prawdopodobne zaprzeczenie, powodując, że kwestionujesz własne postrzeganie, a nie rozpoznając ich wrogość za to, czym jest. Carl Jung wierzył, że nieświadomy umysł napędza wiele ludzkich zachowań, co oznacza, że wsiagi nawet gdy ktoś nie jest świadomy własnej urazy, nadal przenika on do ich działań. Gaslighting jest jedną z najbardziej podstępnych taktyk, które potajemnie nie lubi, aby subtelnie podważyć swoją rzeczywistość, czyniąc w wątpliwość. Mogą odrzucić twoje obawy zwrotami takimi jak przesadzasz lub to się nigdy nie wydarzyło, nawet jeśli wyraźnie pamiętasz wydarzenia. Mogą zaprzeczać rzeczy, które wcześniej powiedzieli lub przekręcać sytuację, abyś poczuł się nieuzasadniony. Z biegiem czasu osłabia to twoją pewność siebie, czyniąc podrugieniu gania instynkt, a nawet własnego zdrowia psychicznego. Jest to forma kontroli psychologicznej, sposób, aby zapewnić dominację bez konieczności bezpośredniej konfrontacji. Z drugiej strony zachowanie pasywno-agresywne działa w inny sposób. Zamiast bezpośrednio wyrażać swoją urazę, pozwalają, aby wyciekły przez komplementy, sarkazm lub celowe akty subtelnego sabotażu. Mogą zapomnieć o zaproszeniu cię do czegoś ważnego lub udzielić porady, która wydaje się pomocna na powierzchni.
Ale w rzeczywistości jest zaprojektowana, aby cię zniechęcić. Ich wrogość jest ukryta za humor, troskę lub niewinność, więc jeśli je wezwasz, mogliby z łatwością odrzucić, mówiąc, po prostu żartowałem lub podejmujesz to niewłaściwy sposób. Celem jest wyrządzanie szkody bez ponoszenia za to odpowiedzialności. Jung podkreślił, że represje nie eliminują emocji, po prostu zmusza ich do wyrażania siebie w zniekształcony sposób. Ludzie, którzy angażują się w oświetlenie gazu i pasywną agresję, często nie są świadomi własnych motywacji. Mówią sobie, że są rozsądni lub nawet pomocni, ale głęboko ich cień działa, manipulując ich działaniami, które służą ich zakopanej urazie. Rozpoznanie tych zachowań ma kluczowe znaczenie, ponieważ gdy zobaczysz je takim, jakim są, możesz odmówić manipulacji. W momencie, gdy przestaniesz kwestionować własną rzeczywistość i zaczniesz ufać swoim instynktom, ich władza nad tobą zaczyna się rozpuszczać. Carl Jung uważał, że klucz do ochrony przed ukrytą urazą i toksyczną energią jest samoświadomość. Kiedy naprawdę znasz siebie, twoje mocne strony, twoje słabości, twoje wartości, negatywność ludzi traci nad tobą swoją moc. Ich pasywno-agresywne komentarze nie podają twojej pewności, ich manipulacje nie sprawiają, że kwestionujesz swoją rzeczywistość, a ich zazdrość nie wydaje się już osobistym atakiem, ale raczej odzwierciedleniem ich nierozwiązanych zmagań. Jung nazwał tę indywiduację procesu podróż polegającą na integracji wszystkich aspektów jaźni, w tym cienie, abyś nie był już kontrolowany przez nieświadome siły rządzące zachowaniem większości ludzi. Pierwszym krokiem jest uznanie, że emocje innych ludzi nie ponoszą twojej odpowiedzialności. Jeśli ktoś cię urazi, zazdrości ci lub potajemnie cię nienawidzi, to jest ich wewnętrzna bitwa, a nie twoja. Jest to projekcja ich własnych niepewności, walka, która istnieje w nich na długo przed tym, jak się z nimi zaangażowała. Moment, w którym przestaniesz internalizować ich negatywność, to moment, w którym cofniesz swoją moc. Zamiast reagować emocjonalnie, możesz obserwować ich zachowanie z miejsca oderwania, zrozumienie, że ich uraza nie ma nic wspólnego z tobą i wszystkim, co z nimi zrobić. Ale sama świadomość nie wystarczy. Moment, w którym przestaniesz internalizować ich negatywność, to moment, w którym cofniesz swoją moc. Zamiast reagować emocjonalnie, możesz obserwować ich zachowanie z miejsca oderwania, zrozumienie, że ich uraza nie ma nic wspólnego z tobą i wszystkim, co z nimi zrobić. Ale sama świadomość nie wystarczy. Musisz także ustalić granice. Ochrona się przed toksycznymi osobami nie oznacza walki z nimi, ani próbą ich zmiany. Oznacza to odmowę zaangażowania się w swoją grę. Kiedy ktoś cię zapala, pozostań w twojej rzeczywistości.
Kiedy podważają cię pasywno-agresywnymi komentarzami, nie daj im emocjonalnej reakcji, której szukają. Kiedy próbują manipulować cię winą lub obowiązkiem, pamiętaj, że nie ponosisz odpowiedzialności za ich uczucia. Jung wierzył, że prawdziwa moc pochodzi od wewnątrz, a kiedy uprawiasz wewnętrzną siłę, zewnętrzna negatywność nie może już do ciebie dotrzeć. Najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, jest przekształcenie ich negatywności w paliwo dla własnego wzrostu. Zamiast wyczerpać ich uraza, użyj go jako przypomnienia o swoim postępie. Ludzie zazdroszczą tylko ci, którzy robią coś dobrze. Ich ukryta nienawiść jest znakiem, że ewoluujesz, że ucieleśniacie coś, co chcieliby. Zamiast więc cię odprowadzić, pozwól, aby popchnął cię do przodu. A jeśli ten film pomógł ci lepiej zobaczyć, upewnij się, że zasubskrybuj, zostawiaj podobne i włącz powiadomienia, ponieważ codziennie publikuję takie filmy, pomagając poruszać się po ukrytych warstwach umysłu i odkryć głębsze prawdy o sobie i otaczającym cię świecie.